Ven, Señor Jesús, Maranatha.
Bardzo mocne jest to słowo, które nam Jezus zostawia. To aż ciarki przechodzą po plecach, kiedy Jezus mówi: biada tobie Korozain, biada tobie Betsaido, bo wielkie rzeczy wydarzyły się w tych miastach. Ale ludzie się nie nawrócili. Te wielkie cuda, których dokonał Jezus, nie spotkały się z żadną odpowiedzią ze strony ludzi. Nie zwrócili swojego serca ku Bogu. Jakby wszystko poszło na marne. Spróbujmy usłyszeć to biada nie jako groźbę, tylko jako jakiś wyraz pewnej bezradności Jezusa, jakiejś Jego troski, jakiegoś rozczarowania. Tyle się dokonało ważnych rzeczy w Korozain, w Betsaidzie. I nic, i nic. Wyobrażam sobie, że Jezus te słowa naprawdę wypowiada ze łzami w oczach. Jakby w poczuciu pewnej porażki. Osobistej, no być może nawet porażki. Zastanówmy się, czy tych słów nie mógłby powiedzieć również o nas. Nie zabrzmiałoby to może zbyt dramatycznie, gdybym powiedział: biada tobie, Dębowcu. Bo takie cuda się dokonują. Bo sprawowana jest Eucharystia, największy cud świata. Bo macie Słowo Boże na wyciągnięcie ręki. Bo w kaplicy adoracji zawsze możesz spotkać Jezusa twarzą w twarz. Takie rzeczy się dokonują w Dębowcu. A jednak się nie nawrócili. Biada. To biada Jezus, tym biada Jezus mówi o swojej miłości, o swoim wielkim pragnieniu przyciągnięcia wszystkich do siebie. To jest bardzo ważne w naszej wierze, byśmy się nie tylko zachwycali Jezusem, ale byśmy na ten zachwyt odpowiadali również zmianą naszego życia, zmianą naszej postawy, jakąś przemianą życia, jakimś budowaniem naszych wyborów, naszych decyzji na konkretnych wartościach. Kiedy mówimy biada tobie Korozain, biada tobie Betsaido, tak, to już jest takie mocne. O ileż bardziej to jest takie dotykające, kiedy byśmy powiedzieli biada tobie Dębowcu, biada tobie, biada. Bo wielkie rzeczy dokonują się i są na wyciągnięcie twojej ręki. Zapytajmy siebie samych o to, czy my dajemy odpowiedź na to wszystko, co Bóg dla nas robi.
Gradi Gospodi, Maranatha, Gradi Gospodi, Maranatha.
Ergo Kyrie,
Maranatha,
Ergo Kyrie,
Maranatha.
Ergo Kyrie.